Cześć, tu Masny. Czy uważasz, że powinno się zakazać wizyt w McDonaldzie podczas wycieczek szkolnych? Czy wiesz, że McDonald's jest największym dystrybutorem zabawek na świecie? No cap. No i najważniejsze, czy jadłeś w tym roku już kanapkę Drwala? <laughs> Mam dla was rozkminę, jakby, która o- ostatnio w ogóle nie daje mi spokoju. I to jest, nazwałem to tak, paradoks McDonalda. Na tle innych restauracji czy kawiarni McDonald's jest miejscem pod względem wystroju minimalistycznym, wręcz surowym. Wszystkie lokacje są po prostu identyczne. Interakcje z personelem, wiecie, zadawane pytania, wszystko to jest ustandaryzowane. A w ogóle od czasu wprowadzenia kas samoobsługowych, no to możesz zjeść jakby nie otwierając ust do nikogo poza McChickenem. Pozycje w menu. Większość z nas jakby pamięta to menu praktycznie na pamięć, tak? Procedura wydawania, pakowania, wszystko jest perfekcyjnie powtarzalne. Cheeseburger, którego jadłeś na wycieczce szkolnej w podstawówce, na bank smakuje tak samo jak ten z wczoraj. Znaczy, tego z wczoraj już lepiej nie jedz. Wo- wyrzucanie opakowań, tak, odkładanie tacy. Wizyta w Maku do pewnego stopnia przypomina procedurę w jakiejś fabryce, wiecie, w fabryce jakby nie było jednej z największych korporacji na świecie. Trudno sobie wyobrazić miejsce, które jest dalsze, jakby bardziej odległe w stosunku do domu, który nam się kojarzy zwykle z, wiecie, osobistymi bibelotami, ciepłem, troską, bliskością, kimś, kto na ciebie czeka, jak babcia. A jednak w McDonaldzie jest coś bliskiego, znajomego, wręcz nostalgicznego. A gdyby tego było mało, to wizyta w Maku jest też, jakby jest w niej pierwiastek buntu, pewnej rebelii przeciwko normom i tradycji. I mamy tutaj do czynienia z taką wielowarstwową konstrukcją emocjonalną. I myślę, że warto chwilę o tym porozmawiać, bo McDonald's w bardzo sprytny sposób przytulił się do naszych żyć, stając się ich częścią. Takim przyszywanym wujkiem, który zamiast prezentu na święta daje ci podwyższony cholesterol albo problem z nadwagą. Więc może taką przyszywaną babcią. W ogóle niedawno słyszałem, koleżanka opowiedziała mi historię swojej znajomej, której babcia, mimo zakazów, nie była w stanie powstrzymać się od karmienia jej słodyczami. I finalnie ta dziewczyna skończyła z cukrzycą typu drugiego, więc, więc, no więc nie najlepiej. Można przesadzić z dobrymi intencjami, ale wiecie, babcie wychowały się w czasach, gdy w sklepach był ocet i musztarda, więc bądźmy dla nich wyrozumiali. Ale skoro jesteśmy już przy nestorkach rodu, to mam do was pytanie. E, wszystkie babcie, babcie zwykle mają taką szufladę albo pudełko z cukierkami, które potem kojarzą ci się z dzieciństwem. I pytanie, jakie to były u was cukierki? Napiszcie w komentarzu, jeżeli pamiętacie, a myślę, że pamiętasz. U mojej babci zawsze to były Werther's Original, te Wertersy, nie? Moja babcia zawsze tak mówiła. I to jest totalnie smak mojego dzieciństwa. Mimo że nie byłem jakimś mega fanem, To mega pamiętam. I słuchajcie, ostatnio wpadłem na idiotyczny pomysł, żeby wrzucić film o dziesiątej w nowym roku yy, i w dodatku po przerwie na kanale i to był mega flop, to znaczy po prostu ten odcinek poszedł fatalnie, więc jak możesz, sieknij ten komentarz, daj tą łapkę w górę, a jak nie subskrybujesz, zrób to. To się przyda dzisiaj bardziej niż zwykle. Wielkie dzięki, big love. Strategia, dzięki której McDonald's stał się, został w sumie częścią naszych żyć, jest niezwykle sprytna i bez wątpienia stała się modelem dla innych korporacji, więc gdy y, zobaczycie i zrozumiecie te elementy, y, to łatwiej potem rozpoznacie działania innych firm. Wiecie, warto też zadać sobie pytanie, czy to jest dobrze, że fast foody jakby dalej tak działają, no i czy w ogóle wiecie, czy da się coś z tym zrobić? Ciekawe pytanie. Fundament nostalgii. Strategia McDonalda składa się z kilku elementów, ale najważniejszym jest wklejenie się w nasze dzieciństwo. Jak już wspominałem, restauracja pod żółtym klaunem jest największym dystrybutorem zabawek na świecie. Według szacunków Forbesa sieć sprzedaje rocznie grubo ponad miliard zestawów Happy Meal, a w każdym z nich jest zabawka. I to wiecie, nie byle jaka, bo te małe figurki często przedstawiają bohaterów znanych z kina czy z bajek, więc od razu dzieci mają pozytywne skojarzenia. W ogóle Happy Meal sam w sobie jest tak ciekawy, że można by zrobić o nim odcinek. McDonald's został parokrotnie pozwany w związku z reklamami dziecięcego zestawu, które według niektórych prawników i organizacji rodziców mają być nieetyczne, w sensie te reklamy. Ich argumenty opierają się na trzech filarach. Po pierwsze, reklamy wesołego zestawu zawsze zawierają informacje o zabawce dostępnej przez limitowany czas, czasami w ogóle są głównie o niej. I ta zabawka jest bardzo silną przynętą na dzieci nieświadome tego, jak działają reklamy i że jedzenie związane z tą zabawką może mieć dla nich konsekwencje zdrowotne. Po drugie, obecność zabawki wpływa na długofalową relację z jedzeniem, ponieważ dziecko uczy się, że obiad łączy się z jakąś dodatkową nagrodą, przez co może w przyszłości oczekiwać od rodziców wizyt w restauracjach typu fast food, które te nagrody oferują, lub w ogóle kojarzyć wizytę w fast foodzie z nagrodą samą w sobie. Po trzecie, przekaz filmów, których zabawki są dołączone do zestawów, jest często sprzeczny z efektami jedzenia w McDonaldzie. E, przykładem może być e, na przykład Kosmiczny Mecz, tak? Tam były, te, były takie zabawki w Happy Mealu. Wiecie, to jest film o sporcie, ale w zasadzie wiecie, w większości bajek, chyba we wszystkich bohaterowie są raczej szczupli, podczas gdy jedzenie w fast foodzie zasadniczo do tego nie prowadzi. Czyli w skrócie, obecność zabawki odwraca uwagę od wartości odżywczych jedzenia lub buduje z nim błędne skojarzenie w umysłach zbyt młodych na to, by zrozumieć, że mają do czynienia Z manipulacją. Jednak, jak się pewnie spodziewacie, jakby ten pozew i te wszystkie inne pozwy umorzono lub niewiele zmieniły, bo M C D ma naprawdę najlepszych prawników na świecie. Na przykład w Chile wprowadzono przepisy zabraniające dodawania zabawek do zestawów dla dzieci, więc restauracja dolicza je za dziesięć centów. Proste. Natomiast jeżeli w tym roku, podobnie jak ja, chcecie ograniczyć jedzenie na mieście, zwłaszcza w fast fa-, zwłaszcza w fast foodach, to możecie odliczyć dwadzieścia pięć procent od zamówienia swojego cateringu Targ, który jem dosłownie od paru lat. To jest świetny sposób, żeby zdrowie się odżywiać i proponuję zamówić tę dietę bez weekendów. Wtedy macie też przestrzeń na mały cheat meal po udanym tygodniu. Link jest w opisie, kod masny targ dwadzieścia pięć procent. Szczerze polecam dobre, zdrowe jedzenie. Wracając. Happy Meal to jest też sposób na zwabienie do restauracji całej rodziny, no bo wiecie, przecież dziecko nie pójdzie tam i nie kupi go sobie samemu, bo jest małe. Jednocześnie rodzice chętnie wybierają McDonalda, bo jest tani i mogą się nie obawiać, że mały człowiek będzie się tam nudził, zepsuje coś, czy w ogóle będzie się jakoś bardzo źle zachowywał, no bo klienci w fast foodach są raczej wyrozumiali i nie oczekują jakiegoś, no nie wiadomo jakiego doświadczenia posiłku. Poza tym niemal każda restauracja ma kącik dziecięcy lub zewnętrzny plac zabaw. Wiele ma figury takich, wiecie, tych McDonalda, Ronalda i tych innych bohaterów. No i czy ktoś nie był kiedykolwiek na urodzinach w McDonaldzie? Gdy się nad tym zastanowicie, bardzo duża część działań tej sieci jest skierowana do dzieci. A jeszcze w ogóle nie wymieniliśmy wszystkich. I w ten sposób Mac od najmłodszych lat staje się <laughs> częścią naszego życia, co przyniesie mu olbrzymie korzyści w przyszłości. Świeckie tradycje. Kolejnym elementem budowania przywiązania są tak zwane świeckie tradycje. Urodziny w McDonaldzie zdecydowanie można zaliczyć do jednej z nich. Drugą jest oczywiście coroczny powrót kanapki Drwala. I szczególnie śmieszne w tym całym drwalowym cyrku jest to, że nigdy się nie dowiemy, ile z niego jest prawdą, a ile czystym marketingiem. Zacytuję wam fragment artykułu z Wprost sprzed dwóch lat, zatytułowanego Fenomen kanapki Drwala. Jutro zacznie się szał. Fani bułki z plackiem serowym czekają w dniu premiery nawet godzinę, co nieco kłóci się z ideą sieci fast food, jaką jest McDonald's. Istnieją weganie, którzy na czas obecności kanapki Drwala robią sobie przerwę w diecie wykluczającej produkty odzwierzęce. Czy weganie, którzy robią sobie przerwę na Drwala, faktycznie istnieją, czy nie? Pewnie nigdy się nie dowiemy. Co ciekawe, ten artykuł, on nie jest nawet sponsorowany, choć jakby ciężko sobie wyobrazić coś bliższego reklamie. Dalej w tym artykule możecie przeczytać o dostępnych wersjach Drwala oraz o nurtującej wszystkich kwestii, jak Drwal, w sensie jego cena, zachowa się w kontekście inflacji.
Nie zrozumcie mnie źle, jakby, jakby Drwal na pewno jest popularny i wrzucenie sera na głęboki tłuszcz rzadko kończy się czymś niedobrym, ale mam wrażenie, że ten cały szał i kult kanapki to jest w olbrzymiej części wydmuszka wałkowana przez redakcje, które muszą naklepać dziennie setki tekstów, Bóg wie o czym. W tym kontekście odpowiedzią na retoryczne pytanie zadane w grudniu ubiegłego roku w tekście Polityki, skąd to doroczne wielkie halo wokół kanapki Drwala? No, moja odpowiedź brzmi stąd, że media po prostu non-stop o tym gadają. I tyle. Trzecią świecką tradycją, która ma nawet korzenie w religii, jest skojarzenie McDonalda z podróżą. Osiągnięto to dzięki stworzeniu McDrive'a i partnerstwom ze stacjami benzynowymi. Ciekawym aspektem tej części jest fakt, że podróż sama w sobie jest pewnym wysiłkiem i dyskomfortem, dlatego mamy dla siebie większe pobłażanie. Czujemy, że możemy sobie pozwolić na lekkie odstępstwo od diety. Na przykład religijni Żydzi podczas podróży są zwolnieni z niektórych obowiązków dotyczących modlitwy czy zachowania postu. Podróż w naszych głowach wciąż rządzi się trochę innymi prawami niż codzienność. Na przykład domyślam się, że rzadko zdarza wam się pić alkohol przed południem, ale myślę, że jeżeli wam się zdarzyło, to jest spora szansa, że było to na lotnisku, na przykład czekając na samolot na wakacje. Mak w podróży jest też kolejnym pozytywnym skojarzeniem z dzieciństwa, ponieważ jest tani i przystosowany do obsłużenia wycieczki szkolnej, co zapewne nie udałoby się większości konwencjonalnych restauracji, a nawet niektórym sieciom fast food, takim jak na przykład Subway, jakby to mogłoby nie pójść aż tak sprawnie. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Ministerstwo Zdrowia wystąpiło nawet z prośbą o interwencję w sprawie wizyt w Maku podczas szkolnych wyjść i zielonych szkół do Ministerstwa Edukacji Narodowej. W uzasadnieniu możemy przeczytać, że <clears throat> produkty fast food, a także wyjścia do barów szybkiej obsługi nie mogą stanowić formy nagrody dla dziecka i towarzyszyć celebracji wspólnych uroczystości. Zwróćcie uwagę, że to uzasadnienie brzmi trochę jak jeden z filarów pozwu przeciwko marketingowi Happy Meal. Jak widzicie, problem budowania w młodych głowach skojarzenia niezdrowe jedzenie, nagroda jest podnoszony nie po raz pierwszy. Jednak podobnie jak w przypadku tamtego pozwu, no od dwa tysiące dziewiętnastego chyba się niewiele zmieniło. Pomyślcie na przykład, że jeżeli jesteście rodzicem, który chciałby, by jego dziecko nie jadło fast foodów, nie przyzwyczajało się, albo z jakiegoś powodu religijnego, yy, nie chce, żeby spożywało mięso i jego cała rodzina nie je mięsa. Wiecie, taka wizyta w Maku może być dla dziecka poważną próbą, nawet jeżeli będzie miało tam jakieś swoje kanapki, czy weźmie tego wege burgera, to ono dosłownie jest w krainie pokus i pewnie większość dzieciaki, dzieciaków będzie jadła rzeczy z mięsem. W tekście na temat potencjalnego zakazu szkolnych wizyt w M C zamieszczono komentarz jednej z mam, który oczywiście jest tylko jednym komentarzem, pamiętajmy o tym, ale wydaje mi się, że dobrze oddaje podejście sporej części ludzi do tych kwestii i świetnie prezentuje sukces strategii złotych łuków. <clears throat> Odkąd pamiętam, wszystkie wycieczki kończyły się albo w M C, albo K F C. I nie widzę w tym nic strasznego. Szybkie jedzonko, a do tego zabaweczka w zestawie. Bez przesady. Nie jedzą tego codziennie, a bardzo rzadko. W szkołach nie ma automatów ze słodyczami, panuje zdrowa żywność. Nie można popadać w paranoję. Nawet ci ześwirowani od zdrowego żywienia mają swoje cheat meale i cheat day'e. Dwukropek. P. Odkąd pamiętam, wszystkie wycieczki szkolne. Nie widzę w tym nic strasznego, bez przesady, ześwirowani od zdrowego żywienia i nie ma co popadać w paranoję. Brzmi jak wyluzowany głos rozsądku. Jednak nie można udawać, że problemu nie ma, bo polskie dzieci rosną i to niestety nie tak, jakbyśmy tego chcieli, cytując portal bankier kropka p l. Statystyki pokazują bowiem, że nadwaga i otyłość to problem, który dotyczy już dwudziestu pięciu do trzydziestu procent polskich dzieci i nastolatków, a odsetek ten rośnie. Medonet dodaje, polskie dzieci należą do najszybciej tyjących w Europie. Co więcej, prognozy pokazują, że skala nadwagi i otyłości będzie u nich rosnąć ponad dwa razy szybciej niż wśród dzieci w U S A. W U S A pewnie już nie ma za bardzo jak rosnąć. Oczywiście ma to też związek z brakiem ruchu, no ale wiecie, nie wszystko naraz w jednym filmie. Pytanie, co z tym fantem zrobić i czy w ogóle da się coś zrobić. Dajcie znać w komentarzu, co czujecie. Twardy zakaz zabierania młodzieży na klasowe wizyty w McDonaldach wydaje mi się złą strategią, bo może jeszcze jakby z Maka uczynić coś jeszcze bardziej cool niż jest w rzeczywistości. A wiemy, że na przykład na zmianę składu jedzenia, podobnie jak w przypadku zakazu energetyków, które teraz mają mniej kofeiny, no na to nie ma szans. Na pewno przydałaby się lista alternatyw dostępna dla nauczycieli, może jakaś umowa między szkołami a barami mlecznymi, nie wiem. Standard. Na początku wspominałem o standaryzacji, która gdy dotyczy ludzi, kojarzy nam się fatalnie i bezdusznie, jak mundurki szkolne w szkołach albo takie identyczne życzenia wysyłane przez firmy w es em esach. Ale w przypadku restauracji, która jest w dodatku dostępna dosłownie wszędzie na świecie, sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Wiecie, wizyta u Ronalda McDonalda to wejście w świat znany, na pewny grunt. Może cię nie zachwyci, ale nie zawiedzie. Może nie spróbujesz niczego niesamowitego, ale przynajmniej nie złapiesz pierwszego dnia wizyty w zagranicznym kraju jakichś lokalnych bakterii żołądkowych, a potem twoja flora się przyzwyczai i wszystko będzie git. Wejście do Maka to wygoda i zwolnienie z myślenia. Nie musisz się zastanawiać, przejmować, po prostu zamów to co zawsze. A jednak bunt. Mimo tego, że McDonald's jest uosobieniem przestrzegania procedur i idealnej powtarzalności produktu, jedzenie w nim jest czymś buntowniczym. Gdy jesteśmy mali, Mac jest opozycją do domowego jedzenia, odstępstwem od normy, okiem puszczonym przez luźnego rodzica, który zabiera cię tam, mimo że przecież mamy jedzenie w domu, jak głoszą antyczne memy. Nawiasem, Myślę, że mak jest też dużo lepiej i precyzyjniej dosolony niż domowe jedzenie, bo zasadniczo restauracje solą dużo hojniej niż nam się wydaje. Natomiast gdy dorastasz i zdajesz sobie sprawę z tego, że fast foody nie są zdrowe i nie powinno się ich jeść zbyt często, McDonald's staje się buntem przeciwko diecie, przeciwko normom narzucanym przez społeczeństwo. Musisz się dobrze odżywiać, musisz ładnie wyglądać, musisz o siebie dbać. Nie! Nie muszę. Jestem dorosły. Fuck diet! Jak głoszą inne antyczne memy. Gdy wracasz zmęczony z pracy, nie chce ci się gotować, nie chce ci się myśleć i stresować czymkolwiek, albo budzisz się rano na kacu i męczy cię sama perspektywa wybierania spośród dziesiątek restauracji, wtedy po prostu zamawiasz maczka i masz to wszystko w dupie. To jest twoja wygoda, twój mały bunt, precyzyjnie przygotowany przez jedną z największych korporacji na świecie, którą oczywiście też kiedyś reklamowałem. Smacznego. Okiść.